Hejka widzowie, dzisiaj będę nagrywała odcinek z robienia mojego magazynku. Tak, będzie to magazyn, gdzie będę przechowywała sobie różne rzeczy. No, także budujemy. O, ja bym myślała, żeby tutaj sobie od tego zacząć. Tak. Teraz tutaj dwie kratki przerwy, bo tu będą drzwi. Oczywiście te pochodnie w środku potem zniszczymy. Oj, oj. Pyk. Oj, oj. No. Tak. <clears throat> Ojej, mi się to robi takie te. Potem zniszczymy te pochodnie w środku. Oj, to jest za długie. I już widzę, że tutaj nam jedna pochodnia przeszkadza. Tak. W ten oto sposób mamy już taki no, taką podstawę. Teraz tak, robimy... A poczekajcie, bo ja mam tutaj jeszcze taką moją metodę z lampą. To sobie tu. I tak to było to, to. I teraz to było to. Dobra, teraz tak. To, ojej, nie tu. Tak. I dobra, i teraz robimy sobie okno, zaraz sobie zrobimy. I zrobimy okno na... Czekajcie. Trzy, cztery. I tutaj już robimy następną kratkę. I na tej kratce właśnie będą lampy. No i będziemy posta- postawiali redstone. I, yy, i potem dźwignią będziemy od środka, od środka załączali. Nie? Łatwe, prawda? O, i tutaj robimy sobie tak. Będzie na trzy i będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I przerwa, raz, dwa, trzy, cztery. No tutaj akurat wyjątkowo robimy sobie przerwę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hop. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hop. Dobra. Raz, dwa, albo czekajcie, bo ja tutaj będę chyba robiła pogrubienia takie. Nie, bo to o wiele lepiej wygląda.
O, teraz tak, tutaj robimy tak, w ten sposób. Jakby co, to możecie korzystać z mojego sposobu robienia lamp. Nie? O, tak. Teraz tak. Tutaj robimy sobie takie pogrubienie znowu. Zrobimy sobie dach. Aha, i tutaj miało być te. Było tak. I tak. Dobra. Teraz następnie tutaj. O, i tak. Tak. To było... Tak, to było tutaj. No i perfekto. Tak, teraz zrobię sobie tutaj tak, o. Teraz tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, tutaj zrobię wyjątkowo tak. Tutaj chyba jednak też. Żeby to tak symetrycznie wyglądało. Um, I teraz tak, tutaj robimy sobie tak. Dobra, tak. Pogrobimy to sobie o jedno. Żeby to od razu tak nie było tej lampy, bo to tak by trochę średnio wyglądało. O, tak. Pyk. O, i od razu lepiej, no nie? Teraz sobie to robimy. Jak to się nazywa? Lampa redstone. Czyli robimy sobie to lampą. Wiecie co, ja chyba sobie trochę podgłośnię. O. Pyk. Pyk. No. Tak. No i przepięknie. Idealnie. Tak. Boże, trochę tego dużo.
O, teraz powinno mnie chyba troszkę lepiej słychać. Chociaż nie wiem, może i wcześniej mnie było dobrze słychać, no ale dobra, już trudno. Pyk. No jeszcze nie dużo nam tego zostało. Tylko potem to trzeba będzie wypełnić redstone'em. To jest, to jest taka moja metoda yy, ten, na budowanie lamp. Znaczy czasami jej używam, a czasami nie. No. Pyk. Napiszcie, czy chcecie e, ten, jeszcze jedną część z... Znaczy kolejny odcinek z Fortnite'a. No, bo ostatnio był, ale... No, mam więcej odcinków z Minecrafta chyba niż z Minecraft, niż z Fortnite'a. Bo z Fortnite'a mam chyba tylko trzy. Znaczy dwa, sorry, odcinki. Pyk. O. Napiszcie, czy na razie ładnie wygląda ten magazyn. Oczywiście on będzie wyglądał lepiej. Bo no, bo będzie... Bo będą okna i podłoga. A na razie się zajmuję lampą. No nie. Pyk. No, ładnie. Ojejku, zniszczyłam tutaj. E, no, poprawiamy oczywiście. Tym razem nie robię e, z dwóch stron tego. Mm, ściany. Kto jeszcze nie obejrzał mojego ostatniego odcinka z, znaczy to będzie przedostatni odcinek. Znaczy teraz to będzie, ja będę nagrywała ostatni odcinek z budowania tego domku, nie? Takiego rodzinnego. To to będzie ostatni odcinek. A ostatni, e, niestety, ale musiał być krótki. No niestety nie powiem wam dlaczego.
No. Także was, y, także serdecznie zapraszam na mój odcinek ostatni z tego budowania tego domku. Bo na drugim odcinku, znaczy na pierwszym jest mniej wyświetleń niż na drugim, także polecam sobie obejrzeć najpierw pierwszy, potem drugi, a potem trzeci, a potem będzie, będę jeszcze nagrywała czwarty, czwartą część ogólnie z tego domku. Bo tak jak mówiłam na, na tym, na drugiej, nie, na trzeciej części, że albo na drugiej, już w sumie nie pamiętam. Możecie mi przypomnieć w komentarzu. E, no to, no, no to tak jak mówiłam, że się nie wyrobię w jednym odcinku, bo to by musiało trwać, no nie powiem ile. Moment, czekajcie. Ojejku, zniszczyłam. Zauważyliście, że ten ślad wygląda dosłownie tak jak tu? Ja to dopiero teraz zauważyłam. O. Bo nie wiem, czy tam mi do końca to dostaje, czy te, te, ale no. No i tak jak mówiłam, że nie dostaję czy, także no. No, chyba git. Oj. Nie. O. No ja nie wiem, czy tu nie zrobić po prostu pokoi. No ale dobra. Robimy sobie okna. Jeszcze nas czeka podłoga. O. Właśnie w tym jest problem, że jak się zrobi to za duże, no to no. Chociaż czekajcie, bo bym to mogła rozwiązać jakoś. Nie robiąc tylu dźwigni. Hmm. Jakby co to ja nie umiem z tego czegoś robić. O, z tego co trzymam. To gdzieś się tutaj skończyło. Poczekajcie chwilkę.
No nie, to nie było to. To było chyba to. Pyk. Ja bym jeszcze weź tutaj to dała. I tutaj. No i tu. Dobra, zobaczymy, czy to zadziała. Oby. Bo no. Jej, zadziałało. Halo. Gaś się. Nie ma. No nie. Aha. No to idealnie. Teraz nie wiem, jakie to mam tam połączyć tym. No dobra, spróbujemy to tak. Tak, tak. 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 I tak. Czemu tam to nie? Nie? O co to chodzi? Nie. Tak, i może to zadziała teraz. No gaś się, halo. Wiecie co, ja nie wiem, czy ja tego nie zrobię bez redstone'a. Nie to. Wiecie co, ja to po prostu zrobię tak, jak było na początku. W ogóle nie, nie mam ochoty się z tym denerwować. Naprawdę. Tak. O, to jest już jak dla mnie troszkę denerwujące. Dobra, git. Zobaczymy teraz. No i po prostu sobie tu.
I tu. No, okej jest. I są tylko trzy drzwi, a nie cztery. No i git. Ja bym chciała jak najszybciej. Ja nie wiem, czy z tego nie będzie kilku części. Czy dwóch nie będzie przypadkiem. No ale postaram się to zrobić w jednej, bo no... Tak. Może jeszcze dzisiaj będzie odcinek z Fortnite'a. Może, bo nie jestem do końca pewna. Ale zawsze warto liczyć na coś tam. No nie. Ogólnie nie wiem, czy ja nie zrobię w taki jeden malutki, fajny sposób tego drzwi, żebym ja tylko miała do nich dostęp. No nie. Tylko jeszcze bym się zastanawiała, e, z jakiego bloku zrobić te drzwi, bo jest taki jeden sposób na robienie drzwi. To są takie niby tajne, a jednak wiecie. A jednak też mogą być do domu. E, dobra, to, to było tak. E, no i to był jakiś blok. Tylko jaki by to dać blok? Dobra, zrobimy tak. I teraz tutaj dajemy tłoki. O nie, co ja tu zrobiłam? Tak. Teraz popatrzcie. Nie tu, Boże. No to na razie tak to zalepimy. I ogólnie tutaj powinna być pochodnia redstone. I tu. I jeszcze taki jeden blok. I tak, i teraz tutaj powinna być ta przyciemniana szyba. Chociaż nie, szybę zrobimy potem. I tutaj to trzeba było wyniszczyć. Tak. Tak. Pyk, pyk. To się tutaj zalepiało. Chociaż nie, bo to by musiała być zwykła trawa. Ajajaj. O, a z drugiej strony możemy to i tutaj nawet możemy też to zrobić. A z tej strony moglibyśmy to zrobić. Mm. O, tutaj będą potrzebne kamienne płytki. E, a z tej strony moglibyśmy zrobić zwykłą trawę po prostu. Żeby to też jakoś wyglądało. Teraz tutaj robimy tak. To byśmy tutaj musieli zalepić. E, no lepiej ten.
Wiecie co? Ja sobie to tutaj zniszczę. Chociaż nie, to nie. Bo to mogłoby być to. Um, o, i pokażę wam, jak to jest. Widzicie? Tak. I teraz dajcie mi sekundkę. O, tak. O wiele to lepiej wygląda. Um, I tutaj zrobimy sobie to samo. Tylko że po prostu w tym miejscu nie będzie tego. O. A z drugiej strony też to sobie zalepimy, żeby nic tu nie było widać. No nie. Robi się trochę ciemno, dlatego ja sobie tu zapalę światło. Tam już w sumie nie trzeba. No i elegancko wszystko działa. Potem teraz sobie zrobiłem właśnie podłogę. Jakby ktoś chciał ten sam sposób na drzwi, to możecie sobie cofnąć odcinek trochę. Postaram się to dzisiaj skończyć, no ale nie obiecuję, no nie. Dlatego włączam speeda delikatnego. Chociaż czy delikatnego, to ja nie wiem. Tak. Pyk. Możliwe, że ten odcinek będzie trwał trzydzieści pięć minut, czyli pół godziny. Pyk. A. Jednak to, że robię takie drzwi, to mi daje ułatwienie, bo tutaj nie, nie muszę tego dawać podłogi. Z, z góry sobie jak jest za głośno, ale nie powinno być tak głośno. Dobra, lecimy z następną połową. Następna połowa jest trochę dłuższa. Ojejku, już mnie boli ręka.
Pyk. O, tak. No, idealnie. O, dajcie znać, czy nie jest za głośno, ale po prostu no. Tak. A, a! Kończymy już powoli. Pyk. Jej, już kończymy, błagam. Jak myślicie, ładnie to wygląda? Według mnie tak. I jeszcze mi się szczególnie te drzwi podobają, bo są takie ciemne. Oj. Mam się już z tego wszystkiego przyciski mylą. O, no i fajnie. To, na, to wszystko na razie to wywalimy. Tak. O, i teraz weźmiemy sobie skrzynki. I sobie tu popostawiamy. Nie. Tak. Ojku. Myślicie, to będzie fajnie wyglądać? Mi się zdaje, że tak. Zamiast tutaj to całe takie w skrzynkach, żeby był dosyć duży magazyn. Chociaż nie chciałam mieć takiego dużego, no ale dobra, jak już jest okazja, to... No to wiecie, no to skorzystam. Chyba teraz nie zniszczę połowy tego, no, magazynu. No nie.
Pyk. No i teraz tak. Tylko wiecie co, ja nie wiem, czy ja tego tak nie zrobię, bo tutaj mi będzie łatwiej tak jakby to zrobić. Żeby, no, bo tak to bym miała to tutaj i bym tam musiała sięgać, a tak to mam to tutaj i no, i mi jest wygodniej. Ojejku. No jejku, czemu mi się to cały czas klika ta skrzynka, no nie? O, i tutaj na przykład zrobię sobie tak. Tutaj będzie tak. No nie. No jejku. O. No i nasz magazyn po części jest skończony. Jeszcze bym myślała, żeby tutaj na środku jakąś biblioteczkę dać. Małą. O. Albo chociaż nie porobić takich półek ze skrzynkami. O, że wiecie, tutaj takie regały małe. O. Chociaż, no nie, to będzie trochę kiepski pomysł. No, ale ja bym chyba jednak dała tutaj taki dywan mały. Taki biały. Tak. O, no i ładnie. Tylko czekajcie, tu były dwie. Tutaj musi być tak i robimy sobie tak dookoła tego. Ja chyba tego nie będę robiła tutaj tak w środku. No nie. O, jeszcze zrobię sobie tutaj taki dywan do przejścia. Ładnie, ładnie. Podoba się, podoba się. Tak. O, teraz sobie tu podlecę. No, napiszcie, czy ładnie to wygląda. Według mnie, no, na całkiem spoko. Ojejku, jak się wystraszyłam. No, a to jest już koniec odcinka. Jeśli byście chcieli, żebym coś jeszcze zbudowała, no to mi napiszcie. A to jest koniec odcinka. Pa, pa!